Co tam dzwonisz, babo, chłopie?
Ej, ja dałam nie tą pizzę.
Jak to?
No, ja twoją dałam zamiast swojej. Halo, halo kochani, witamy was bardzo, bardzo serdecznie. Kurczę, chciałam wam zrobić niespodziankę, ale jest napis nad twoją głową, żeby zgadywali, z kim tym razem otwieram własny biznes.
Zgadujcie, zgadujcie.
Proszę bardzo, to jest Korcia, zmieniła płeć, dlatego jej nie było tyle na YouTubie.
<laughs> Dzień dobry.
Witamy was w grze Pizza Restaurant Together.
<laughs> To
Jeszcze zamknięte! <laughs> Poczekaj, kobieto. Pizza Restaurant Together.
Babo.
No i będziemy grać Together w tą grę.
Tak.
Tak, ten odcinek jest u mnie, kolejny będzie u Karoliny i co jakiś czas myślę, że...
Tak. Tak.
Tak?
<chuckles> Tak.
<laughs> Dobrze, no to dobrze, że się zgadza.
<chuckles>
Myślę, że co jakiś czas po prostu będziemy wam tak, wiecie, tak o sobie wrzucać odcinki, jak będzie nam się chciało ze sobą grać. No, także tak.
Patrz, jak kręci tyłkiem ten kot.
Kto?
Soli.
Ej, tu jest w ogóle miska na jedzonki.
Napełnij miskę. A ona napełniona. Co to jest?
Chyba filety, nie?
No dobra.
Tak wygląda.
No tak wygląda.
No.
Tak, więc mam nadzieję, że sobie pogramy troszeczkę w tę gierkę i że nam się spodoba.
No i tutaj też patrz, jakieś mięso jest, ale tu jest jakaś wołowinka.
Bo tu pies. A tu może będzie się... A co tu się... A tu można... O! O!
Ja ogólnie grałam już, przegrałam jeden dzień w tą grę, ale nie nagrał mi się dźwięk z mikrofonu.
O! Mm. <chuckles>
Dlatego postanowiłam zaprosić Karolinę <laughs> do wspólnego grania. No i tutaj właśnie mamy pokazane, co będziemy dostawać na kolejnych poziomach. Ja już miałam ten drugi level, więc miałam te napoje, ale my tutaj nie mamy żadnych zadań, nie?
No jakoś tak, nie wiem. Czekaj, a użyj komputera.
No.
E.
To weź tam pozamawiaj
Zamówienia? Wkrótce. Dobra, rachunki, dostosuj, piekarnia, rynek, pracownicy.
wszystko. Tam powinny być pieczarki, chyba oliwki do zamówienia, z tego co pamiętam. A ja Was zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, wpadajcie na kanał Korci, jeżeli lubicie Simsy.
Czerwona papryka.
No i jeżeli spodoba Wam się ta gra, bo często zadajecie pytanie, czy będę grała w Simsy, nie. Jak chcecie Simsy, to idźcie do Karoliny.
Ja gram. <chuckles>
Ja już nie. Ja już nie. No, dziękuję moim wspierającym za wspieranie kanału. Tutaj się wyświetlacie buziaki dla Was. Buziaczki, buziaczki, buziaczki.
Dobra, coś kupiłam, nie wiem.
No.
Wydałam połowę naszej haj. O, jest paleta z żar...
Ło, ale żeś zrobiła zakupy.
O, Boże! Żeś wlazła mi w kadr, się przestraszyłam.
Tak?
Matko jedyna.
Dobra, to jest ciasto, to co ja mam w ręce.
A gdzie my to niesiemy? Gdzie ty jesteś?
No tam musisz na blat zanieść.
I tak, pieczareczki.
A tutaj.
To wszystko trzeba pokroić. Tutaj.
Mhm.
To wszystko kroimy pięknie, ładnie. Ciach, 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 ciach.
Może ja wzięłam jedną paprykę, jak ją odłożyć?
A nie pamiętam już.
A chciałam wziąć wszystko.
Rzuć ją.
Jak?
G, R, F.
A dobra, jakoś, dobra, nieważne.
Dobra, kroimy. Pieczareczki.
Dobra.
Zobaczcie, jak ładnie wyglądają. No, także ja już tutaj zrobiłam dość sporo tych pizz, tak szczerze mówiąc.
Czyli już trochę ogarniasz temat.
No, w tym jednym odcinku tylko zadzwonił mi telefon, wyciszyłam mikrofon, no i już go nie włączyłam. A gadałam i grałam cały czas, <laughs> więc no.
<laughs> Eee, znam ten ból, typowe.
No.
Jakiś ser jeszcze zamówiłam, nie wiem, co to jest.
Dobra, ale ja tych pieczarek tu nakroiłam.
Mozzarella. No dobra, przyniosłam.
Dobra. Pizka. No i w dwie osoby będzie na pewno zdecydowanie łatwiej, bo sporo tutaj było klientów.
Okej. Mhm.
O, znalazłam paprykę.
Dobrze.
Jedną samotną.
I to tutaj się no to ta, to ona.
Dobra, tnij.
A, okej, dobra. I co to się tutaj wrzuca? Okej, dobra.
Do którego dałaś tam? A nie. <laughs> Dobra.
Dobra, nie, nieważne, nieważne. <chuckles>
Okej. A co jeszcze zamawiałaś?
Nic.
A, tu są oliwki w tym.
Dam jakieś takie te, no.
Jak to trzeba otworzyć? Bo już... A, to chyba tu
A, bo my musimy sobie przygotować, tak?
No, no.
I później musimy open zrobić.
Otwórz. Open. Open, open.
Open, open the door.
Dobra, i to co mogę tu? Tak, dobra, czyli mamy oliwki, tu mamy kosz. Otwieramy sos pomidoro... No, otwórz się.
Ty to wiesz, już jesteś wprawiona w takie giereczki, ja to taki nieogarniak.
Pomidorowy.
Jestem uczeń.
Uczy, <laughs> praktykant.
<laughs> Praktykant. <laughs>
I tu mozzarellę sobie zetrzemy. R. Zetrzyj ser.
Ja mogę stać na tym, na zmywaku.
Na zmywaku. <laughs>
<laughs>
Dobra, tu pojemniczek. I tam są kartony w ogóle do pizzy. Chyba będzie też online. Będą mogli zamawiać.
O matko jedyna. A ciekawe, w ile osób tu można grać tylko dwie czy więcej?
No, nie wiem. Ale pewnie z 4 na pewno.
Kurczę, no to spoko.
Dobra. Jakoś nie mogę. Kurczę, muszę tak pojedynczo to przekładać to wszystko, czy... O, tak mogę jeszcze. Dobra, tutaj jest ser.
O matko, gdzie mi z tym serem pod nos.
<laughs> Okej. No i dobra. Wszystko jest pokrojone?
Nie, zieloną paprykę kroję, tylko nie mam.
Tu coś jeszcze leży. Potrzebujesz łopatki? Aha. Dobra. Tu będzie czwarty level. Tutaj są te tacki.
A ten ser to można tam włożyć w ten?
No trzeba by było wyjąć pojemnik jeden.
O matko jedyna, to ja nie umiem takich rzeczy.
No ale ja też nie wiem, czy można w ogóle go wyjąć.
<chuckles>
Dobra, tu są talerze, na tym kładziemy pizzkę. O. Tutaj, tutaj. Tu są trzy piece, więc możemy piec trzy pizze jednocześnie, co jest dosyć takim plusem, no.
No to spoko.
Dobra, otwieram.
Mhm. O matko, no dobra, otwieraj.
No, zapraszamy. Welcome, welcome. Pierwszy dzień.
Welcome! A gdzie, czekaj, tutaj, tu, ja, tu, o tu. Hejka!
Rabatów nie ma. A, i te A.
Ale dobrze, bo jest lokal ładny od razu, znaczy taki w miarę, bo tak, bo tak często jest.
No, ładny, nie? Musisz rozwałkować ciasto.
A tutaj co? Hello. Co my tu będziemy sprzedawać za lady, jak tu nic nie ma? Pizza.
Dobra, czekajcie, ja sobie już wezmę sos.
Otwarte.
Tutaj. Nie, nie, nie.
Fresh bakery.
Okej.
Dobra.
Tu sobie odłożymy i czekamy.
O, co ty? Aha.
Co będą chcieli za pizzkę. O ile ktoś przyjdzie, bo <laughs> na razie nikogo nie widać.
No, no właśnie, dobra, to ja sobie pokroję paprykę.
O, pies.
Dalej.
Uważaj, przejechali pieska! O nie!
Mat, brutalna ta gra jest.
No. A jak daleko my tutaj możemy iść?
No.
O, nawet budka telefoniczna jest. Kurczę. Dobra, no te zwierzaczki. O, idzie ktoś, idzie ktoś.
Wow, wow, wow.
Idzie pan.
Tak.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Przywitaj go serdecznie, tylko bądź miła.
Oczywiście, jak zawsze, akceptuj zamówienie.
Mhm.
I to jest tak, stolik 8, 2.
Tu jest taka chochelka.
<laughs> O, co on chce za pizzę? Robisz?
Nie, ja próbuję to, żeby to, czy to można wsadzić, ale chyba nie.
Paprykę? Tak, on chce paprykę. On chce zieloną jeszcze.
O, patrz, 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 ale jestem świetna. Widzisz, wsadziłam.
I on chce... Gdzie jest ten ser?
A gdzie to jest napis? A, tutaj, dobra, tam, z tamtej strony.
Ser, dobra. I teraz musimy mieć tą łopatę.
Ser, paprika.
O, i cyk do
Ale to dziwnie wygląda.
pieca i włączamy.
<laughs>
Masz z łopaty.
Jak ty masz tą łopatę pod pachą, chciałabym ci powiedzieć.
<laughs> O, dodatkowy smaczek.
Mhm.
O, dobra, pan tam czeka. Patrz, jakiś tu statek mamy.
A on nie chce. A picie i frytki to też będziemy sprzedawać?
No, kiedyś tak.
Tak patrzę.
Pan przyszedł, możesz przyjąć zamówionko.
U. Dzień dobry. A co pan taki?
Dobra, tutaj jeszcze 30 sekund.
A to już? Taki Fierce pizza order, oh my god. It's me. To ja.
Dobra, zapalę światełeczko. Nie możesz włączyć światła o 7. Dlaczego?
<chuckles> Oszczędności.
Możesz włączyć... Aha, mogę dopiero o 19 włączyć światło. Pięknie. Dobra.
I jak ja mam nabrać, żeby zrobić?
A musisz rozwałkować ciasto.
A kurde, Boże, jedyny panie.
A ty masz na barku tę chochlę.
No mówię ci, że to tak się dziwnie trzyma. I jak ja mam to wziąć?
Bierzesz jeden placek. Nie cały kosz. No, połóż.
Czekaj.
Wałek.
A, no mówiłam ci, że jestem praktykant.
No to ja ci pokażę. Potem pójdziesz do szkoły i już będziesz wszystko wiedziała. Sos musisz nałożyć.
Mhm. Odsuń się, bo mi tu przeszkadzasz. <laughs>
Dobra, tutaj i to jest dwójeczka. Przyszedł kolejny klient, więc musisz zagęszczać ruchy. Proszę bardzo, proszę serdecznie.
Mm.
Pizka, dzień dobry.
Słaby ze mnie tutaj jest.
Ja przyjmuję zamówienie i...
Napełnij sosem. O, dobra, dobra.
Czekajcie, muszę rozwałkować.
Mój jest trzeci czy czwarty stolik?
No, trzeci.
Trzeci pewnie, tak?
Tu mamy...
Ser.
Tak, sos.
Paprykę nie.
To mój czwarty, tak? Numer stolika 4. Sos, ser, pieczarki i no, oliwki. Dobra. I teraz łopatka.
Ser, pieczarki.
Mój jest ten, środkowy piecyk jak coś.
Nie. Dobrze. Pieczarki
To będzie moja czwóreczka i idę przyjąć kolejne zamówienie.
i oliwki.
Widzisz, już kolejna pani jest. Kolejna osoba.
Cicho. Ja tu się skupiam.
Dobra, ja już będę wałkować.
I trzeba tą łopatką, tak?
No.
Okej.
I ona jest stolikiem numer 5. Dobra, sos. Raz.
I to się jakoś włącza?
I ser, no.
Tak. A ona się sama wyłącza, tak? Jak coś?
Tak. Na szczęście tak.
To dobrze. To dobrze.
Dobra, to jest moja.
Okej. Ty wzięłaś już, tak? Okej. A co oni tacy siedzą załamani?
To.
Oni już są załamani.
No, wiem, to tak wygląda.
Oni jeszcze nie spróbowali, już są załamani.
Tutaj mi zostało 3.
No, mają rację.
A, nie włączyłam. Dobra, twoje jest na samej górze chyba.
Tak, chyba tak.
A naszykowałaś sobie tackę, talerz?
Nie.
Gdzie jest talerz?
Boże, kolejny chłop. O, moja się zrobiła.
A tu numer stolika skąd masz?
Tu wisi. Widzisz?
Mhm.
4, czwórka. Kurczę, tylko tutaj jest łatwo pomylić te pizze.
A, już wzięłaś, Boże. No.
Dobra, zbieram pieniądze.
Dobra, to ja robię szóstkę. Czy ty robiłaś?
No. Nie, ja mam piątkę, a ty trójkę jeszcze.
Tak, tak. A ja szóstkę biorę też.
Dobra, piątka. Tylko kurczę, jak rozróżnić potem, do czego ta pizza, do kogo miała iść? Jezu, czemu ty, dziewczyno, leżysz na stole? Weź się uspokój.
Mówię ci, że ona już jest załamana.
W miejscu publicznym jesteś. Dobra, idzie kolejna. I tutaj jest tak, że trzeba obsłużyć wszystkich klientów, żeby móc zakończyć dzień.
Syr. Omygy. Dobra.
Czekaj.
Wzięłaś coś? Wyjęła. A co tam dzwonisz, babo, chłopie?
Ej, ja dałam nie tą pizzę.
Jak to?
No, ja twoją dałam zamiast swojej.
Oż ty! Gdzieś mi zakosiła.
<laughs>
Zabierz mu, zabierz.
Czekaj, a no, a czekaj, no daj chłopie, oddaj, no, ale smakuje mu.
<laughs>
Dobra, zjadł.
Dobra. Dobra, nieważne.
<laughs>
<laughs>
Może jest nawet i bardziej szczęśliwy. Tylko teraz co z tą pizzą?
No, jak pewnie była tańsza, w sensie ta, co on zamówił.
No. Teraz co z tą pizzą?
Dobra, szóstka się piecze. A to co to?
Ej, tu jest szóstka. Szóstka, masz nawet to. To jest to samo.
Ale ja szóstka w piecu siedzi. Ajajajajaj.
Daj to. Idź tą szóstką. Gdzie masz tą szóstkę?
No nie mam.
Tu masz.
Tutaj dawaj.
Tu, tam ci zaniosłam. Idź już zanieś.
Gdzie ty mi to zaniosłaś? A, tu.
Tu. <laughs> Jezus.
A to my musimy jeszcze każdemu stolikowi pamiętać, gdzie co dać?
3. No właśnie.
Bez sensu. To trójka, to Brak papieru.
Właśnie, no i dlatego pomyliłam pizzę.
Brak papieru z zamówienia na tacy. O mygy.
A, no to szóstkę, chodź tu z tym. Daj, ja ci położę.
Daj. Gdzie jesteś?
<laughs> Stój! Ale musisz położyć.
No. A, i spokój.
Masz.
Coś tu się zrobiło.
Dobra, idę zanieść szóstkę.
A tą gdzie teraz damy?
Na razie zostaw i tyle, <laughs> nie wiem. Ten tu śpi.
Aj, taj, taj, taj. Dobra, to teraz ja... Czekaj, ósmy stolik.
Co mamy do zrobienia?
Ósmy stolik taką samą pizzę chcę.
O, no to gitara. To czekaj, to ja ci dam tutaj ten, o. Numerek, talerz. Dobra, czyli ósemka.
A jak ją wyjąć? A.
Trójka teraz. Dobra, ja zrobię trójkę.
No to rób, bo to żeś mi wydała. Ja miałam zrobić trójkę, a to dałaś komuś.
Tak? <laughs>
A ten jaki załamanie nerwowe.
Trójka, sos. Ej, pierwszy od...
No panie, masz.
O!
O! Napoje nam się odblokowały.
Trójka, sos, ser, <laughs> pieczarki.
Halo. Dzień dobry. Coś oni nie mrawi ci klienci.
Ej! O, papryka i oliwki.
Co? Dobra, ja robię siódemkę, nie rób siódemki.
Dobrze robię... Co ja robię?
Trójkę.
Trójkę, <laughs> Boże. Trójka moja będzie...
Tą, co mi wydałaś.
No i właśnie, no i ja na przykład zapomniałam, że tutaj włożę trójkę. To powinno być jakoś podpisane.
Ja... No tak. Ja robię siódemkę.
Trójka. Dobra, ja robię trójkę i ona jest na samej górze, więc tu będzie pierwsza tacka. Ty robisz siódemkę, to będzie tutaj tacka i ty włóż do środkowego pieca.
Mhm.
I dziewiątka będzie tutaj. I chyba, że nie przyjmować tyle zamówień naraz. Dobra, to ja zrobię dziewiątkę i trzeba zamówić ciasto, bo się skończyło.
Dobra, damy radę.
Dobra, to ja robię teraz dziewiątkę. Okej. Ser, pieczarki i ona idzie na dół.
Dobra.
Dobra, gitara.
Ty robisz dziewiątkę, tak?
No.
Ja idę, przyjmę zamówienie.
Okej.
Dobry dzień.
Dobra, to ja idę kupić ciasto.
Mhm. O wow, on zamówił ten.
Piekarnia, rynek pracowniczy. Tak, zamówienia online będą.
Fuck.
O, możemy kupić napoje, to już kupię od razu. I gdzie jest, tutaj jest ciasto. To razy dwa zrobię. No, okej, kup. Kup.
Pierwszej na górze to było które zamówienie?
Pierwsze na górze to tak jak masz tacki. Trójka.
Jak ją wyjąć, tą pizzę?
Łopatą.
No nie chcę się łopatować.
Pokaż.
A, dobrze.
Jest?
Nie. Jest.
Dobra, to do wyrzucenia.
Idę, idę, idę. Gdzie jest pan ze 3 numerem?
Tu mamy...
Halo? A pan już śpi.
Śpi.
Proszę, proszę, proszę zjadać.
Tu mamy napoje, to ja sobie postawię je tutaj, w sensie nam tutaj. Okej.
A gdzie te tacki brudne mamy chować?
One nie są brudne chyba.
Aha, dobrze, świetnie. Dobrze, że nie trzeba zmywać, roboty nie mam.
No. Okej, dobra, napoje. Tu jeszcze pieczary są. <clears throat> Tu mamy ciasto. I co, podoba Ci się na razie ta gra?
No, spoko. Bardzo fajna, tylko trzeba się jeszcze, wiesz, wdrożyć w temat.
Dobra. No tak. Dobra, i co?
Dobra. <clears throat>
O Jezu, ile tych zamówień przyszło?
No.
7, 9. To co? To ja robię 10 po kolei.
Dobra.
10. Tylko trzeba, kurczę, jeszcze będzie ser chyba dokupić?
A to się piecze? Czy nie?
Dobra.
7, 7. Dzień dobry, proszę bardzo, smacznego.
Ser. Co ja robię? 10. Ser, papryka, papryka. Okej, i napój będzie chciał.
Ty robisz dziesiątkę, tak?
No.
To ja tackę tutaj przygotuję.
A gdzie jest, który piec jest wolny? Dobra, tutaj. <clears throat> Środkowy to dycha. Dobra. Środkowy to dycha i chcę ten żółty napój jeszcze. O.
A gdzie te napoje? A, tutaj mamy, dobra.
Tutaj. Dobra, czyli teraz 11 kręcę.
Robisz jedenastkę?
No. Tam ktoś stoi znowu? No, jeszcze ktoś przylazł.
No. A tu się piecze po środku co?
Dycha.
A dziewiątka? Na dole, tak? Dobra.
No chyba.
Daję.
11 ser. Tylko i potem jak się najedzie, to też masz napisane. Jak weźmiesz pizzę i najedziesz tą pizzą na tackę, to ci pokazuje, czy dobrze, czy źle.
Mhm.
Czy są te same składniki, widzisz?
Aha.
<clears throat>
No, to jest to, no.
A gdzie są te wszystkie łopatki?
Dobrze.
Tu jest dobra jakaś. <clears throat> Dobra, 11 idzie na dół.
Dzień
Okej.
O Jezu, gdzie ta tacka? O matko jedyna. <chuckles>
Tu mamy... Jezu, nie! Wyłącz mi to. Tu jest chyba dycha. Tak, wszystkie są na zielono. Dobra.
A ciemno już jest.
Ej, można włączyć światło, właśnie. Już możemy.
A gdzie się włącza? Już można włączyć.
Tu.
<chuckles>
O, widzisz? Dobra.
Mhm.
A zbierasz pieniądze? Nie zbierasz.
A zbierałam.
Na stolikach są pieniądze. Dobra. Tutaj.
11. Co tam w piecu siedzi? To ja teraz może zrobię którąś.
11.
To ja robię trzynastkę w takim razie.
Dobra. No to ja 14.
Mhm.
Aha, nie rozwałkowała. <laughs> Boże, z sosem położyłam chochle, nic nie wylatuje, pięknie.
Trzynastka, 13. To dobrze by było właśnie, żeby z jednej i z drugiej strony były te same składniki, żeby nie trzeba.
14. Ale możesz ten... Możesz brać? Z drugiej strony też nie musisz przechodzić?
Nie? A to ja nie umiem.
Nie. Aha. <laughs> Dobra, co tutaj była? 11 chyba, tak?
Trzynastka.
Nie.
A no faktycznie można.
Co to jest za pizza? No 11 chyba.
Oliwki. Dobra.
Aha, dobra, zgadza się.
Oliwki
I sok. Dobra.
i syr.
<laughs> Oni jakieś modły odprawiają, ej.
No tak to wygląda. <chuckles>
Tu pieniążki, for me, dziękuję.
Dobra.
Szkoda, że nie można tacek paru, kilku naraz.
No tak, że nie można zebrać.
Chyba że osobno, a nie. A tu można chyba. Co to?
Mogę tu coś wsadzić, tak? O. <laughs> Dzień dobry. Boże, no ilu was jeszcze?
Dużo, nie?
No.
Czekaj, ta trzynastka jeszcze chciała takie picie. O, dobra.
Dobra, ja miałam robić 14.
Trzynastka jest na górze jak coś.
Dobra. To 14 po środku.
Czternastkę to ja tutaj ci picie dam.
To 14 po środku. Dobra.
Jeszcze dwunastka jest niezrobiona. O, to ja dwunastkę zrobię. Czy dwunastka się robi?
Nie, nic się nie robi.
To ja zrobię dwunastkę, bo coś w tyle.
Dobra, to ja 15. Okej. 15. Ser. Sos.
Czy tam ktoś jeszcze przyszedł? Ludzie, jest noc.
No.
Proszę nie jeść już pizzy.
No.
Dwunastka, czekaj.
Pieczarki i oliwki. Dobra.
Pieczarki.
To ja 15 daję na sam dół.
Oliwki.
A tam się już chyba coś zrobiło.
Pieczarki, oliwki, ser. Mhm.
15 idzie na sam dół i 15 nie chce nic do picia. Co masz? 13? To zaniosę.
Tak, a dwunastkę wkładam do pieca i dwunastkę wkładam na samo...
Jeszcze idzie baba.
Co?
Jeszcze idzie baba.
Ups.
Jest 22 godzina.
Oni dalej, a oni dalej. Dwunastka chciała coś do picia, chciała, a to czternastka.
O matulko.
To my mamy całą dobę czynne, czy jak?
A czekaj. Zrobię zamknij. O. Zamknęłam.
O, no w końcu. <laughs>
Dobra, to co teraz? Co tam robimy?
Robimy dwunastkę, czternastkę i piętnastkę. Jeszcze szesnastka i siedemnastka jest do zrobienia.
Dobra, no to ja 16 zrobię. Tylko kurczę, tu chyba nie starczy sera.
To
Na jedną pizzę tylko starczy.
ja siedemnastkę zrobię.
16. Oliwki.
Powinniśmy mieć tryb. Kończy się ser, kończy się...
No. Pizza bez sera to nie pizza.
A tu w ostatnim tym co było? Jaki numerek?
16. No, 15 chyba.
A pieczarki? Pieczarki i oliwki, no.
Dobra, trzeba iść kupić ser.
Pieczarki i oliwki. Piętnastka nic nie chciała do picia, dobrze. Bez popijania, racja, racja.
Kup, start. Ej, co ja zrobiłam?
Dzień dobry. Proszę żreć.
Jak mam się tu cofnąć? Dobra, ser.
Dobrze, że nie krzyczą na nas.
No. O Boże.
Dobra, tutaj, a tutaj, dobra. Tutaj jest ta, na górze to jest ta.
Ser.
No, a trzeba rozpakować. R, rozpakuj.
Dobrze, że jeszcze nie mamy, tu są składniki podane, a nie nazwy, że trzeba by było się domyślać, jaka to pizza z jakimi składnikami.
No. No tak. Dobra, ser jest. Ser już ten.
To jest chyba 14, tak?
Utarłam.
Tak.
Okej. To co ja robię? Co zostało?
15 i 16, tak? Nie, 16 i 17.
Ale 16 ja robiłam. Tu jest 16. Na dole.
No to rób. A ja zrobię 17.
To 17. To chyba trzeba zamknąć.
Syr.
Po prostu zrobić zamknij i tyle, żeby już więcej nie wchodzili.
Syr i... O! Tak.
Tak, i tu jest jeszcze napój. Okej, czy wszystko się zgadza? Tak, wszystko się zgadza. No to trzeba zamykać i tyle, żeby już nikt nie właził.
Syr i pieczarki. Aha, to my takie otwarte byłyśmy po prostu.
Tak. <laughs> Otwarte.
Otwarte na zamówienia, zapraszamy, zapraszamy i złe, czemu tutaj przyłażą cały czas.
Tak, tak. Okej. Dobra, pani tutaj smutna od 17. Pan tutaj je. Pan też je. Pan zostawił pieniążki, dziękujemy. Napiwki by się też przydały. Okej.
Pićku.
Jak to było?
Cyk. Dobra, piecze się.
Okej, to trzeba tak. O, dobra.
Aha, to trzeba sprzątać, dobra, a ja tak widzisz.
No. Dobra. W sumie może zostać, już będą nałożone. A to tutaj damy sobie do naszego magazynku. Okej, piesek tam czeka na coś. A co ja ci mogę dać? Czekaj, pieczarkę masz. Chcesz?
<chuckles> Tak, on to kiełbasę by zjadł.
Niamciu, mniamciu? No a masz? <laughs> Nie mamy kiełby.
Nie.
O, ej, dałam, no, mu pieczarkę, a czy nie?
A no właśnie, mamy
Nacisnęłam napełnij miskę. Nie możemy mu chyba dawać takich produktów, tylko napełniać miski.
A.
<clears throat> A tutaj też napełnimy miseczkę, proszę bardzo.
A.
O, tu sobie położę.
Dobra, chyba się upiekła w końcu.
Dobra, tu mamy jeszcze ser. To też zostawimy tutaj. Tylko dziwne, że tu nie ma lodówki, ej. Ej, mogę włączyć telewizor, patrz!
A no.
Poziom trzeci.
Poziom 3. Czekaj, ja zbieram hajs. <chuckles> Nie mam czasu.
Zbieraj, zbieraj. A tutaj jest jakiś telewizor na sali? Nie. Tylko my możemy mieć. <clears throat>
No widzisz? Jakie z nas panie na włościach.
Hello. Tak. No dobra, poziom trzeci, ale chyba na trzecim poziomie nic nie dostajemy, bo nic nam nie wyskoczyło, nie?
No, no, nic nie odblokowałyśmy.
<clears throat> Na czwartym będzie olej, frytki i pudełka na frytki.
O kurde, ale nikt nie zamawiał online nic chyba, nie?
No bo jeszcze nie ma online.
A. Mhm. Pani je szybciej.
Czekaj, idę zobaczyć, od kiedy będzie.
Dobra. Q. Nie Q. Tutaj, tutaj i tak, zamówienia online wkrótce. Dostosuj. Możemy zmiana koloru ścian i podłogi restauracji. Stoły możemy zmienić. Oświetlenie, ściany w kuchni i stoły kuchenne. O, ale nie, to na 5. poziomie. To czekaj, kupię ściany. <laughs> Już wydajemy pieniądze. I nic więcej nie kupuję, proszę mnie nie namawiać. Ulepszenia piekarnik, wózek na wypieki. O kurczę, rachunki. Nie mamy jeszcze do zapłacenia. Nazwa restauracji. O!
O!
No.
No. No, wymyśl coś.
No.
No. <laughs> Wymyślaj, proszę cię bardzo, no.
No to może nam pomogą widzowie
<laughs> No, dobrze.
wymyślić nazwę naszej restaurant.
Dobrze. Czekamy.
Czekamy.
Jestem ciekawa, co wymyślicie.
Gosia, liczę na ciebie, bo zawsze Gosia mi podpowiada. Widziałaś nowe ściany w naszej restaurant?
Wow!
No.
Taki exclusive vibe. OMG, OMG.
Tak. O, tu jeszcze pieniądze, pieniądze, pieniądze.
OMG.
No.
Samouczek. Spadajcie, ja wszystko wiem.
No. No. <laughs> No. Dobra, chodź. Ale to jakoś się kończy ten dzień, czy co?
Czekaj, bo sprzątam. No ja mam naciśnij Enter, żeby rozpocząć nowy dzień.
Aha, bo ty robiłaś, tak, bo ty robiłaś save'a. No to dobra, no to
To co?
kończymy dzień.
A.
Zapraszamy Was na kolejny odcinek do Karoliny.
<laughs>
Będziecie mieli jej link oczywiście podlinkowany. Także tam będzie kolejny odcinek.
Tak.
Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego. Zostawcie łapeczki, subskrypcję. Do zobaczenia i pa pa!
Pa!